To była obietnica zarabiania na złocie, którego tak naprawdę no, fizycznie nie było. Tutaj, jak sami widzicie, możecie to złoto, my się nie porównujemy. To jest tak, jakbyśmy porównali Barcelonę i jakiś klub trzecioligowy w Polsce. Co Barcelona interesuje klub trzecia liga w Polsce? Nawet nie wiedzą, że taki istnieje, tak? Jakiś tam płomyk, coś tam, tak? Tu jest podobnie. My jako firma pilnujemy swoich korzyści, waszych interesów i naszych interesów, żeby tu było win-win i oczywiście fizyczne złoto. Jak tu kolega pytał, inne rodzaje zabezpieczeń. Macie Państwo dwie formy kupna złota fizycznego inwestycyjnego. Jednorazowy zakup i profit, który jest programem klasycznym dla wszystkich. I to jest najprostsze zabezpieczenie i odpowiedź, jakie gwarancje. No gwarancje, że w 48 godzin czy tam 72 macie złoto fizyczne w banku ziemnym u Was. Pozostałe trzy produkty, kto się decyduje i chce kupić taniej złoto, kupuje to złoto również z opcją wysłania fizycznego złota na adres wskazany lub płatności tym złotem albo oszczędzania do jakiejś większej gramatury w dobrej cenie. Tak? Proszę, jakieś pytanie.
I jedno pytanie, tak zastanawiam się, dlaczego firma miałaby w ogóle pozyskiwać złoto do swojego jakiegoś skarbca? To jest duże ryzyko, to jest... Dlaczego Państwo nie działacie na zasadzie tylko pośrednictwa pomiędzy mennicą, dając system elektroniczny, który zapewnia mnie, że ja w tej mennicy mam, a nie u was?
Ale to ty... Ale to... No, dobra, to już odpowiadam.
Dlaczego tak to jest wykombinowane?
Ale ty nie musisz tego robić, bo ty możesz od razu sobie kupić fizyczne złoto. My tu nic nie wywieramy nacisku. Tu masz po prostu, tak zadam pytanie, kto cię zaprosił? Janusz. Odrobiłeś lekcję z Januszem i wytłumaczył ci, na czym to wszystko polega, czy jeszcze nie?
Po części dzisiaj jest ta lekcja.
Aha, no to dobra. To znaczy, że z przedszkola chcesz wejść do średniej szkoły już, od razu. Nie odbyłeś lekcji w przedszkolu.
Ty i Janusz oblaliście następny.
Tak, można by to tak powiedzieć. Ale nie jest to twoja wina, broń Boże, to jest wina Janusza, więc moja culpa.
Janusza.
Ja bym na Janusza nie zwalał, bo ja
Ale dobra, to ja już...
Ale ja się przyznaję.
jestem słabym uczniem.
Tak, to dobrze. To teraz ja już wytłumaczę, na czym to polega.
Nie uczę się.
Macie Państwo możliwość jednorazowego zakupu, co bardzo dobrze pokazywał kolega w dwóch planach, tak? Jednorazowy zakup i plan profit, tak? I plan profit. I tutaj nie ma żadnej niedogodności, niebezpieczeństwa. Macie kasę, kupujecie, do widzenia. Tak? Złoto jest u Was w banku ziemnym.
A wy jesteście pośrednikiem.
Tak, kupujecie, prosty temat.
Tak, jasne.
Ale mamy drugą opcję zakupu taniej. O tym będziemy rozmawiali w drugiej części, jak będziemy mówili o pieniądzach, bo tam właśnie to będzie nawiązane. Ten plan, z czego są punkty, z czego jesteśmy płaceni i skąd ta cena.
Wówczas macie Państwo niższą cenę zakupu i możliwość uczestnictwa w systemie płatniczym, tak, zamkniętym, również oszczędzania cząstkowego, czyli cząstkowy zakup złota w cenie największych graczy rynkowych. Co to znaczy? Że jeżeli złoto kupujesz prosto, jednorazowy zakup, na przykład gram może kosztować mała gramatura 800 zł, a w cząstkowym zakupie w iPlan Goldzie ona będzie kosztowała 604 zł, czyli bardzo duże widełki rozbieżności. I ty wtedy w tym małym planie zbierasz sobie cząstkowo do kilograma czy do jakiejś gramatury i mówisz, boję się, że Ibis mnie przekręci, a Fire Gold ucieknie, tak? No bo tutaj może tak być? Pewnie, że może. <laughs> Tu nie ma gwarancji. To będę przechodził przez ulicę, kto mi da gwarancję, że mi auto nie przejedzie, tak? Nawet na pasach. Więc tu jest podobnie. I teraz ty się martwisz, uzbierałeś 10 gram, zabierasz te 10 gram do siebie do domu. Kupowałeś je w cenie największych graczy rynkowych, uśredniłeś sobie tą cenę, bo ono już pracowało, zarobiłeś i kupujesz u nas na sklepie w cenie, jaką prezentujemy, czyli niższą niż ta detaliczna, tak? I teraz możesz część zostawić do systemu płatniczego InGold Pay, prawda? Ale nawet jak to zrobiłeś i wszystko zabrałeś, zapomniałeś o nas na rok i po roku mówisz, to była dobra inwestycja. Wrócisz do nas, bo my nie robimy presji, że ty musisz coś płacić. Ty jesteś królem, który dla nas jest, bym powiedział, partnerem, tak? Jako klient. I znowu sobie płacisz na to złoto cząstkowo. Ale w momencie, kiedy na przykład doszedłeś do wniosku, dostałem spadek 700 tysięcy złotych, złoto wtedy kosztuje 700, pyk, kupujesz cały kilogram. Ty już masz długotrwający proces i chcesz to złoto do domu. I my jako firma jesteśmy na to przygotowani, bo my zabezpieczamy w momencie podpisania iPlan Golda czy Rentiera właśnie kilo złota na tą konkretną umowę.
My každý den, jak klienti posílají peníze, tak
Każdy dzień, jak klienci wysyłają swoje pieniądze na te złote konto,
máme několik tisíc plateb denně.
tam jest parę tysięcy płatności dziennie.
Płatności dziennie.
Tak ten samý den objednáváme to zlato v PAMu.
W ten sam dzień zamawiamy ilość tego złota za te pieniądze w PAMPie.
A potom jednou za tři týdny, za měsíc se to fyzicky to zlato.
A później fizycznie raz za 3 tygodnie to złoto fizycznie do nas dociera.
Dociera. Czyli zawsze jest zabezpieczenie, że my nie trzymamy jako fizycznie pieniędzy, tylko odkupujemy złoto po kursie dnia, bo inaczej byśmy zbankrutowali, bo wiesz, dzisiaj złoto kosztuje tyle, jutro poszło do góry, a my nie zapłaciliśmy. No to by wyszło w audycie i to by wyszło fizycznie w naszej kasie, czyli nie byłoby tego zysku, bo by była strata. Więc my jako firma zarabiamy na spreadzie, zarabiamy na tym serwisie ogólnym i na tym całym systemie, który stworzyliśmy. I ty nie musisz być fizycznie jakby w tym programie płatniczym, bo ty możesz przyjść i kupić jednorazowo złoto.
A naše vize, co chceme jako dosáhnout,
A nasza wizja, czego chcemy osiągnąć
v České republice milion klientů,
w Czeskiej Republice, żeby było 1 000 000 klientów,
v Polsce 3 až 4 miliony,
a w Polsce 3 aż 4 miliony,
a aby byli klienti a platili si mezi sebou jenom ve zlatě.
a żeby byli klienci, żeby między sobą płacili tylko w złocie.
Že by z toho zlata vůbec nevystupovali.
Żeby z tego złota w ogóle nie wychodzili z powrotem do pieniędzy.
Protože to zlato jim pořád pracuje.
Ponieważ to złoto ciągle im pracuje.
A v bance, aby měli jenom pouze na placení účtu.
Na codzienne
A w bance, żeby była tylko kasa na codzienne zapotrzeby, życie.
życie. Tak.
Tak.
Więc tak to wygląda EVC Gold, Fire Gold, przywracanie złotych standardów.
Tak.
Dziękujemy.
Jeśli ja mogę dodać, to tutaj dla mnie jeden z najważniejszych elementów, a może najważniejszym, jest budowanie społeczności, która będzie posługiwała się właśnie tym systemem.
Tak.
Bo budowa tej społeczności może nas naprawdę zabezpieczyć przed różnymi katastrofami, o których tu nie mówimy i nie będziemy mówić, prawda? Bo
Uchronić.
Tak, ja mam pytanie.
Przepraszam, pytanie Aleksandra.
Jak się zakłada iPlan Gold, to wtedy tam jest rezerwowany kilogram złota, tak?
Tak.
To jeżeli ja założę 50 klientom konta iPlan Gold i każdy wpłaci po stówie i więcej nic, to co, wy kupujecie 50 kilo złota?
Ne, ne. Všechny ty účty
Nie, nie, nie. Wszystkie te konta
musí být podloženy těmi kilovkami.
muszą być zabezpieczone tymi kilogramami.
Zabezpieczone tymi kiloma pieniążkami.
A musíme mít ještě dostatečnou rezervu jakoby navíc,
A musimy mieć jeszcze dostateczną rezerwę na więcej,
protože my nevíme, jestli ten klient dospoří ten slitek nějakou jednorázovou platbou
ponieważ my nie mamy nigdy tego rozeznania, pewności, czy ten klient to zapłaci jednorazowo w tym tygodniu,
Pewności.
a bude chtít ten slitek dodat.
a będzie chciał tę sztabkę dostać do domu, wysłać do domu.
To złoto dostać do domu.
Tak. Proto máme v podmínce u toho goldu,
Także mamy właśnie w warunkach ogólnych u tego goldu, żeby to było dla nas bezpieczne,
aby to pro nás bylo bezpečné, že to fyzické dodání toho slitku
że to fizyczne dodanie tej sztabki
může být jednou za 12 měsíců.
może być raz w przeciągu 12 miesięcy.
Čili první slitek po 12 měsících od uzavření smlouvy.
Czyli pierwsza sztabka, ale ta kilogramowa dopiero po 12 miesiącach od akceptacji umowy.
Tak kilogram.
Umowy, tak.
Ale klient, kdyby měl dospořený ten slitek,
Ale klient jakby go miał dooszczędzany, tą sztabkę,
tak může odprodat a koupit z jednorázového nákupu všechny gramáže, i včetně kila.
ale może właśnie z tego konta przez jednorazowy zakup kupić sobie jakąkolwiek gramaturę, również i jednokilogramowe i będzie mu zaraz wysłane do
Różne gramatury.
A tam není žádná podmínka, to může klidně.
domu. A tam nie ma żadnego warunku.
Takže ty gramy na tom hlavním kontě kdykoliv může změnit na konkrétní fyzický kov,
Także te gramy, które ma na tym złotym koncie, może kiedykolwiek zmienić na gramy do fizycznego złota albo do pieniędzy.
anebo do peněz.
Dobra.
A kupuje się po jakiej cenie?
Dobrze, to pytanie pokażemy później na koniec, bo tak to będzie rozmowa po próżnicy. 800 zł za gram, jeżeli chcesz gramówkę na dzień dzisiejszy w sklepie.
Nie, nie chodzi mi o cenę 800 zł, tylko czy po spocie, czy spot plus fixing, czy jak?
Nie, cena u nas na
Ceny są dane w sklepie
Ceny jsou dány
stronie.
internetowym.
podle burzy v Londýně, londýnská burza,
Tak.
Według londyńskiej giełdy,
plus kurz zloty vůči euru a dolaru.
a jeszcze tam jest różnica kursu złotego do dolara i do euro.
Różnica złoty dolara i do euro.
Jo? Tak.
Czyli londyńska giełda. I to się zmienia każdego dnia o 18.
Tak. A podle toho, a každý den po 6. hodině se mění kurz. A ten platí do druhého dne do 11 hodin.
A ten kurs, który się zmienia każdy dzień u nas o 18 godzinie, jest płatny do godziny 11 następnego dnia.
Aktualny do 11 godziny następnego dnia.
To znaczy się musicie wpłacić, muszą wasze środki być wpłacone na konto
Zaksięgowane w banku.
Zaksięgowane. V banku do 11 hodiny.
zaksięgowane.
V 11 hodin se spouští vyúčtování
O 11 ściągają wszystkie,
a přiřazují ty platby klientů k jednotlivým smlouvám.
są ściągane te raporty bankowe i są to uporządkowane do każdego klienta.
A vy to vidíte v té aplikaci v poledne a odpoledne to vidíte.
A wy już we swojej aplikacji to po 12 godzinie widzicie, według tego, ile tych klientów jest, po 12, po 14.
Připsaná platba i kolik gramů zlata.
Jest tam już napisane, jak ta płatność, żeście wysłali powiedzmy 1000 złotych i ile aktualnie kupiliście gramów za tych 1000 złotych.
Dobrze, dziękujemy serdecznie.
Brawo!
Dziękujemy. Paweł wymęczony i zapraszam Państwa obejrzeć.
Jak działa firma Gold Pay? Przede wszystkim łatwo, szybko i